Wróćmy do samej tradycji i do tego depozytu wiary, bo to jest, myślę, takie najważniejsze z perspektywy rozumienia w ogóle tradycji. Mamy objawienie, które ma swoją pełnię w Jezusie. Jezus poprzez wcielenie staje się człowiekiem, żyje między nami, głosi prawdę o Panu Bogu swoim życiem, tym, w jaki sposób naucza i tym, co przekazuje swoim uczniom, czyli apostołom.
Tak. Tak. To są tak zwane słowa i czyny Jezusa.
Tak.
Apostołowie to pamiętają.
Apostołowie to pamiętają i teraz mają wezwanie do tego, żeby głosić to całemu światu. I tu jest sens w ogóle tradycji.
I jeszcze ci powiem jedno, jak szukałem tłumaczenia słowa tradycja, to znalazłem gdzieś, że to można przetłumaczyć jako testament.
No bo w pewnym sensie tak właśnie jest. Dlatego ja do tego zmierzam, że on to nakazał apostołom, czyli dał im jak gdyby coś, co będzie im służyć w tym głoszeniu. Że to nie jest tak, że, że przyszedł, zrobił coś, powiedział, a teraz wyjdźcie i, i, i głoście. No nie? Tylko on im dał możliwość, dał im wszystkie narzędzia do tego, żeby mogli to ogłosić.
A zarazem treść. Dał im możliwość i treść, tak.
Treść i narzędzia, no nie?
I to jest ta tradycja i to apostołowie od Jezusa przejęli i to przekazujemy w Kościele dalej. Czyli to ten skarb wiary.
Tak, skarb wiary, to jest bardzo dobre, depozyt wiary.
Depozyt wiary, mi się to bardzo podoba. No i popatrz, były te pierwsze wieki chrześcijaństwa i nie ma Pisma Świętego jeszcze. Są jakieś luźne księgi, pojedyncze listy i tak dalej.
Tak.
I wystarczy ten skarb wiary przekazywany przez apostołów i ich następców najbliższych i ludzie żyją, Kościół się rozwija.
Kościół się rozwija, tak.
I co następuje potem? Postanowili, że zaczną to spisywać, gromadzić w jedno miejsce te różne księgi, listy i tak dalej. Tworzy się później kanon Pisma Świętego. I nagle mamy taki moment w Kościele, że mamy i tą żywą tradycję ustną, niespisaną, i Pismo Święte. I dzisiaj z perspektywy katechizmu mówimy, że na tych dwóch rzeczach, te dwie rzeczy zawierają w sobie cały depozyt, cały skarb naszej wiary.
Depozyt wiary. Tak.
No i siedzę w domu, rozmawiam na ten temat z rodziną, no i pada pytanie, serdecznie pozdrawiam moją siostrę rodzoną Mariolę, i pada pytanie, jaka jest różnica między tym, co jest w tradycji, a tym, co jest w piśmie. Czy jest coś takiego, czego nie ma w piśmie, a jest w tradycji?
No jak odpowiedziałeś?
Pierwsza rzecz. Dzisiaj to nagrywamy, jest środa. W środę odmawiamy sobie różaniec. W różańcu jest czwarta tajemnica. Jaka?
W środę?
W środę. To są chwalebne części i to jest czwarta.
Chwalebne. W niebo wzięcie Najświętszej Marii Panny.
Nie ma nigdzie w Piśmie Świętym o wniebowzięciu, a my się na różańcu modlimy.
Nie ma nigdzie.
No i zobacz, mamy najstarsze święto w historii Kościoła, jedno maryjne, jedno z najstarszych, no to jest właśnie święto w niebo wzięcia Najświętszym.
Wzięcie.
Proszę nie, róż-, nie mylić tego z wniebowstąpieniem, bo do nieba wstępuje Jezus, a Maria jest do nieba wzięta.
Wzięta, tak.
No i, i nie ma tego w Piśmie Świętym.
Bo wynika z tradycji Kościoła.
I to jest w naszej tradycji.
Tak.
Powiem ci więcej, bo tych różnic sobie naszukałem. Czy jest w naszym Piśmie Świętym gdzieś mowa, że trzeba się spowiadać co miesiąc, albo w ogóle, że trzeba się spowiadać?
Nie ma. Jest tylko, że można odpuszczać grzechy.
A to, że mamy dzisiaj sakramenty w takiej formie i, i tak je przeżywamy, to też bierze się z naszej tradycji.
Tradycji.
No to jeszcze ci powiem. Jest w naszym Piśmie Świętym yy, modlitwa za zmarłych, czyściec.
Jest.
Ale czy jest słowo czyściec?
Słowa czyściec wprost nie ma, natomiast modlitwa za zmarłych i taka wizja, że jest jakieś miejsce, w którym są zmarli i którzy potrzebują naszej modlitwy i naszego wstawiennictwa, nawet naszego wykupienia jakby, pojawia się nawet w Starym Testamencie w Księgach Machabejskich.
Tak, o tym będziemy mówić, kiedy przyjdzie nam rozważać te tajemnice zgodnie z planem katechizmu. Ale to, co znalazłem w internecie, jeśli chodzi o czyściec, o rozumienie, wczoraj jeszcze ktoś na grupie zatytułowanej Biblia zadaje takie kontrowersyjne pytanie, czy modlitwa za zmarłych ma sens? piętnaście tysięcy ludzi w tej grupie. Przypuszczam, że wszyscy ochrzczeni. siedemdziesiąt pięć procent wypowiedzi nie ma sensu, niepotrzebna. Ta modlitwa za zmarłych.
Ale to dzisiaj chcemy poruszać temat?
Nie, nie, o tym będziemy mówić. Natomiast chcę powiedzieć z tej perspektywy, że wiedza, że jest tradycja, z której wypływają pewne argumenty za tymi rzeczami, które my robimy w naszej wierze, czy źródło tych rzeczy jest w tradycji, jest nam bardzo potrzebne. My musimy wiedzieć, że jest coś takiego jak tradycja.
Znaczy się, dzięki tradycji Kościoła mamy coś takiego jak dogmaty. Jest dogmat o wniebowzięciu Najświętszej Marii Panny. Jest dogmat o tym, że Jezus Chrystus był Bogiem i człowiekiem. Jest dogmat o tym, że miał dwie natury, które były niezmieszane, ale współistotne.
Tak, współistotny.
Jest dogmat o tym, że jest Bóg w trzech osobach. Nie ma tego wprost w Piśmie Świętym. To są dogmaty, które wypracowała tradycja. Moglibyśmy tych przykładów mnożyć pewnie, co jest z tradycji, co jest z Pisma Świętego.
To daj mi jeszcze jeden.
Dobrze, to jeszcze jeden.
Z tradycji mamy to, że my mszę świętą odprawiamy codziennie. Ponieważ jest w Ewangelii napisane, to czyńcie na moją pamiątkę.
Nie ma powiedziane jak często i kiedy i...
I ktoś może powiedzieć, pamiątka to wystarczy raz w roku, tak jak masz pamiątkę swoich urodzin czy imienin. A gdzie to jest, że my codziennie mamy mszę świętą odprawiać?
No nie ma czegoś takiego, nawet nie było kiedyś takiego czegoś, żeby codziennie odprawiano Eucharystię.
Ale że odprawiamy ją często, to to bierze się gdzieś z tradycji.
No i tu jest teraz taki bardzo duży temat, jak już wszedłeś na to y, y, ilość mszy świętych, czy to, że codziennie sprawujemy Eucharystię, to tu jest potężny temat na tym, jak odróżniać, co jest tradycją przez wielkie T w Kościele, a co jest tradycją przez małe t i wypływa z tej tradycji przez wielkie T, ale nie jest z nią tożsame.
Dlatego, że to, że my sprawujemy liturgię mszy świętych codziennie, nie oznacza, że to jest tradycja przez duże T.
Tak.
Bo równie dobrze Kościół prawosławny sprawuje liturgię rzadziej, niekoniecznie codziennie. Zwłaszcza, że ona tam trwa trzy cztery godziny, więc sprawowanie jej codziennie mogłoby być no, dość trudne.
To tak jak mówiliśmy, że tradycja apostolska, z dużej litery pisana tradycja, to jest i ta pewna treść, i te różne sposoby. To ksiądz profesor Staniek ładnie to pisze w jednym ze swoich artykułów, że ta substancja tradycji potem jest, mieści się w różnych naczyniach. I te naczynia to z jednej strony jest liturgia, czyli w tej liturgii wyraża się ta substancja tradycji i przez to, przez to, przez to. Albo na przykład architektura. To, że my budujemy kościoły, to, że mamy na przykład w kościele takie, a nie inne malowidła, że mamy Biblię Pauperum, czyli te obrazki z życia Jezusa. To też jest, wyraża się w ten sposób ta tradycja z dużej litery T, poprzez tą zwykłą tradycję z małej litery, tradycję architektoniczną, powiedzmy, nie? Ta architektura kościelna, sakralna. Jest też tradycja związana z różnymi dziełami. Ta tra-
Duchowością, tradycja duchowości, różne nurty duchowości, które są jak gdyby różnymi tradycjami, ale mają swoje źródło w tej tradycji apostolskiej.
tak. W tej dużej tradycji. I to mi się ten obraz bardzo spodobał, że ta substancja tradycji, ta, to, ten testament apostolski, który dostali od Jezusa, się wyraża, jest zawarty w tych naczyniach, które mamy dookoła siebie. Jest ta fajna <laughs> historia, znasz ten przykład dokazań, jak w domu mówili, że u nas jest taka tradycja, że jak się tam robi szynkę, to się zawsze odcina ten kawałek. Znasz to?
Nie.
No i, i córka się pyta mamy, a czemu tak robisz? Mama mówi, bo babcia tak robiła. Babcia, czemu tak robisz? Bo prababcia tak robiła. Ta prababcia żyła i zapytali jej, czemu tak robisz? Czemu odcinasz ten fragmencik, jak to wkładasz do, do, do tej foremki? A prababcia mówi, no bo mi się nie mieściło, bo miałam za krótką foremkę.
<laughs> O kurczę. A tradycja powstała.
A tradycja powstała, ale to jest ta mała tradycja.